W Afryce pacjentka ciężarna czy rodząca nie zgłasza się do szpitala sprawdzić, czy coś jej jest. Ona zgłasza się wtedy, gdy, wtedy, gdy musi, gdy już zawiodły wszelkie możliwe inne y, drogi ratunku, wtedy kieruje swoje kroki do szpitala.
Jedną z takich najtrudniejszych rzeczy w pracy na misjach to jest na pewno brak dostępu do rzeczy, które my mamy tutaj w kraju, na przykład właśnie w Polsce. Brak możliwości diagnostyki, leczenia. Trzeba często użyć naprawdę swoich największych sił i kreatywności i umiejętności, ale też wiedzy, którą się posiada, żeby dojść do czegoś, co tutaj po prostu możemy wykonać jakimś testem.
Trzeba zapłacić za każde badanie laboratoryjne, trzeba zapłacić za każdą strzykawkę, gazik, za leki, również potem za pobyt w szpitalu. Zupełnie wygląda to inaczej niż w Polsce.
Cały czas w Tanzanii zdarzają się porody domowe. I jest to dość niebezpieczne zarówno dla matki, jak i dziecka, zwłaszcza w takiej sytuacji, kiedy przy porodzie nie ma wykwalifikowanej położnej. Dlatego zawsze personel bardzo cieszył się, kiedy pacjentki zgłaszały się na poród do szpitala, tym bardziej jeśli była to już kolejna ciąża i jej kolejny poród w warunkach szpitalnych. Świadczy to o tym, że pacjentki mają zaufanie do personelu, że otrzymały odpowiednią opiekę, że czuły się bezpieczne i dlatego kolejne dzieci chcą już rodzić w szpitalu, nawet jeżeli wymagało to od nich poświęcenia czasu na dotarcie do szpitala i jakichś środków finansowych. Dzięki temu, że zgłosiły się do szpitala po raz kolejny, otrzymały odpowiednią opiekę i urodziły bezpiecznie.
Też jakby samo postrzeganie chorób jest całkowicie inne. Często pacjenci jakby nie akceptują tego, że muszą zostać w szpitalu kilka dni na jakichś badaniach czy leczeniu, tylko po prostu chcą iść do domu.
Byłoby super, gdyby w miejscach, w których dostęp do medycyny, do medyków jest tak trudny, żeby dało się zrealizować taki jeden cel, taki cel, żeby ciężarna już na początku ciąży wiedziała, że jest w ciąży, że na początku, żeby już na początku ciąży miała wkalkulowane, kiedy miała datę ostatnią miesiączki, lub gdyby dało radę w terenie lub w szpitalu wykonać jej badanie U S G, żeby ten termin po prostu był znany. Jest to taka, taka jedna prosta rzecz. Wizyta ciężarnej w jakimś miejscu, może szpital, może outreach, czyli takie miejsce, gdzie, gdzie to my dojeżdżamy z pomocą, miała wykonane U S G, miała zebrany wywiad, prosty, normalny wywiad.
Więc naprawdę dostęp do różnych, różnej diagnostyki, do leków jest zdecydowanie inny, nawet do narzędzi. Tak, no, te warunki w pracy są zdecydowanie, dla medyka są zdecydowanie inne niż te, które mamy na przykład w Polsce. To trzeba się do tego przyzwyczaić, ale, ale też to, to właśnie, tak jak mówię, rozbudza bardzo dużą kreatywność i człowiek na pewno wie, że potrafi to wszystko zrobić w innych, w innych warunkach. To ja akurat często spotykam się z tym, że pacjentki po porodzie po kilku godzinach już prosiły mnie: Monika, proszę cię, ja muszę iść do domu, bo ja mam na przykład piątkę dzieci, ja muszę im ugotować obiad, tak, gdzie w naszych warunkach to w ogóle jest całkowicie inaczej. My spędzamy w szpitalu Na przykład w Polsce kobiety po porodzie drogami natury dwie, trzy doby tak naprawdę, żeby dojść do siebie, żeby poobserwować i kobiety, i noworodka, a w Tanzanii czy właśnie w Sudanie Południowym to jest kilka godzin, tak jak z mojej pracy, z doświadczenia w mojej pracy to już było kilka godzin i one po prostu chciały, chciały i musiały też często wracać do domu, do swojej rodziny, do swoich obowiązków, więc to było bardzo szokujące i często też takie wręcz zadziwiające, że skąd one mają tą siłę, żeby, żeby tak zrobić.